Cześć, witajcie. Pytacie mnie bardzo często w mailach, albo w es em esach, albo gdzieś tam na Messengerze, hmm, czy dzieciom, które mają trudności sensoryczne, będzie trudno na przykład w przedszkolu czy w szkole. Oczywiście, że tak. Słuchajcie, e, dziecko, które ma trudności sensoryczne, ono sobie nie radzi z tym, co jest dookoła. Ma problem z odbiorem tych bodźców, ma problem z tym, co jest ważne, co nieważne, co jest, co dochodzi za mocne, co dochodzi za słabe, z których systemów sensorycznych. I tak naprawdę ono sobie nie radzi bardzo często już w sytuacji jeden na jeden. Wiecie, my na sali pracujemy sobie tak w komfortowych warunkach, powiedzmy, nie? To znaczy mamy sytuację jeden na jeden, mało bodźców, kontrolowalna ilość bodźców, tak? Możemy sobie to wyciszyć, możemy zrobić stop klatkę i generalnie jest super, nie? Tylko wiecie, bardzo często, w sumie prawie zawsze, jest tak, że dziecko sobie nie radzi w tych takich super ekstra prima sorcik warunkach, nie? Co z tego, że mamy kontrolowalną ilość bodźców, co z tego, że mamy wyciszenie i tak dalej, jak podczas diagnozy czy podczas zajęć wychodzi nam, że dziecko sobie z tym po prostu nie radzi. Wzrasta nam poziom pobudzenia, dziecko jest coraz bardziej szybkie, coraz bardziej zwiercone, ciężko mu siedzieć w miejscu, widać po prostu, że ten system nerwowy się nam przeładowuje, mówiąc brzydko, zaśmieca. Ok? Efektem takiego przeładowania jest zawsze większy poziom pobudzenia, większe rozdrażnienie dziecka, może być wybuch emocji, niechęć do dalszej pracy, brak koncentracji. To są rzeczy, które się pojawiają, wiecie, w tej super ekstra komfortowej sytuacji, w tej super ekstra komfortowej pracy, jaka jest jeden na jeden. No to teraz zobaczcie, skoro się to pojawia w sytuacji takiej super ekstra komfortowej, jeden na jeden, gdzie mamy kontrolowalną ilość tych wszystkich bodźców, to tym bardziej pojawi się to w grupie. Ok? Tam w grupie jest miliard bodźców. Ten system nerwowy dziecka jest atakowany z każdej strony różnymi, różnymi, przeróżnymi informacjami. Czy to słuchowymi, czy to od dzieci, czy to od pani nauczycielki, czy to ktoś przyjedzie z jakimś obiadem, czy ktoś go dotknie i tak dalej. Czy nasze zmysły w takiej grupie, gdzie jest no piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć osób, dostaje nasz system nerwowy strasznie dużo informacji z każdego zmysłu. No i teraz zobaczcie. Ja to zawsze porównuję w ten sposób, jak macie ciężki dzień, nie? Po ciężkim dniu pracy, powiedzmy ośmiu godzinach i jedziecie sobie do centrum handlowego. I to centrum handlowe, gdzie wszystko błyszczy, świeci, w każdym sklepie jest inna muzyczka, plus coś tam pani powie w jakimś megafonie i tak dalej, w mikrofonie. I nagle jesteście rozdrażnieni, nie wiecie w ogóle, jesteście zdezorientowani. Wychodzicie z tego centrum handlowego tylko po trzech godzinach i boli was głowa. Wasz system nerwowy jest przeładowany.
Tylko teraz zobaczcie, jeżeli czysto teoretycznie dobrze odbieracie bodźce, nie przeszkadza wam żaden słuch, żaden dotyk i tak dalej, a nie możecie wytrzymać w miejscu, gdzie tych bodźców jest dużo, to teraz sobie wyobraźcie, co czują wasze dzieci, jak mają trudności z odbiorem tych bodźców i jeszcze są tam powiedzmy w tym przedszkolu czy w szkole pięć, sześć czy osiem godzin. Okay? Im jest po prostu trudno. Zawsze, w każdym miejscu, gdzie jest dużo bodźców, czy to będzie centrum handlowe, czy to będzie przedszkole, czy to będzie szkoła, dziecko, które ma trudności sensoryczne, będzie w tym miejscu mu po prostu trudniej. Jemu będzie trudniej funkcjonować. Co trzeba zrobić? Fajnie by było mu to ułatwić, czyli dostarczyć dużo wrażeń czucia głębokiego, żeby te informacje, które się gdzieś tam gromadzą, gdzieś tam kumulują, żeby one zaczęły się jakoś porządkować. Oczywiście bardzo często słyszę coś takiego, że to się nie da, bo jest dużo dzieci, bo oprócz jednego dziecka jest jeszcze inne i jeszcze piętnaścioro innych i tak dalej, i tak dalej. Wiecie co, wszystko się da, tylko kwestia jest wiedzy, jak to zrobić, jak to zorganizować i jak to wszystko dobrze poukładać. Znam faktycznie nauczycieli przedszkolnych i szkolnych, znam przedszkola czy szkoły, może za dużo przedszkola czy szkoły, grupy przedszkolne czy szkolne, które faktycznie to fajnie realizują. I to są nauczyciele, którzy naprawdę fajnie sobie z tym radzą i bardzo fajnie pomagają dzieciom tak naprawdę w pracy na co dzień, w takiej codziennym, w takim codziennym funkcjonowaniu. Dostarczają bardzo wielu wrażeń czucia głębokiego, żeby faktycznie im ułatwić funkcjonowanie. I to, co powiedziałem na samym początku. Tak, dziecko, które ma trudności sensoryczne, jemu będzie trudniej w grupie przedszkolnej czy też w szkolnej. Tak, takie dziecko może się zupełnie inaczej zachowywać w przedszkolu niż się zachowuje w domu. Tak, w domu czasem rodzice mówią, że no nie mamy takich problemów, które zgłasza nam przedszkole czy szkoła. Oczywiście, bo w przedszkolu czy w szkole jest dużo więcej informacji, dużo więcej bodźców i jest dużo trudniej. W domu jest spokojniej, jest mało bodźców, nikt nie krzyczy, nikt nie biega, nikt się nie nakręca i jest po prostu łatwiej. Ok? Pamiętajcie o tym, że dzieciom w grupie będzie trudniej. Starajcie się im to ułatwiać troszeczkę, ale też przede wszystkim starajcie się je rozumieć, ale też starajcie się rozmawiać i z nauczycielami, i z paniami, które gdzieś tam sprawiają opiekę nad waszymi dziećmi, po to, żeby wytłumaczyć, dlaczego tak jest, tak? Bo to nie znaczy, że dziecko jest niegrzeczne, źle wychowane i tak dalej. To znaczy po prostu, że mając trudności sensoryczne, ono sobie po prostu nie radzi. Co trzeba zrobić? Trzeba mu pomóc. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.